Hi, my name is Dubravko Hendija and I'm the head of sales here at Televend. And with me I have Andrzej Winkler from Poland AS Vending. Hi Andrzej.
Hi.
We have a couple of questions here which we will ask Andrzej and short answers for all of you guys that are interested in Televend. So Andrzej, can you present your business in short?
Okay. Dzień dobry, nazywam się Andrzej Winkler, jestem operatorem vendingowym działającym w Polsce. Firma powstała w 1997 roku, ale tak naprawdę na poważnie vendingiem zająłem się od 2004 roku. Prowadzę go wraz z moim wspólnikiem. Jesteśmy firmą rodzinną. Na chwilę obecną w sieci mamy 3000 automatów vendingowych.
And how long do you work with Televend?
Z Televendem pracujemy od 2020 roku, także to już 3 lata.
And you had experience before with telemetry, with the dynamic systems?
Z telemetrią. Było to 4 lata wcześniej, jeszcze współpracowaliśmy z Nayaxem i pracowaliśmy na telemetrii Nayaxa.
And why did you decide to try Televend?
Dlaczego zdecydowałem się? Po wizycie tutaj w 2019 roku zobaczyłem rozwiązanie Televend Chorwacja. Spodobało mi się proste, czyste, przejrzyste i łatwe w obsłudze menu. Jest to program chyba napisany przez fachowców, ale do normalnych użytkowników, nie do informatyków, bo wcześniejsze telemetrie, z którymi się spotkaliśmy, były zaawansowane, natomiast skomplikowane dla końcowego użytkownika. Tutaj jest to proste, intuicyjne, łatwe w obsłudze. I tak naprawdę to zdecydowało, że podjęliśmy decyzję o współpracy z Televendem.
And which benefits Televend brought your business?
Przede wszystkim, co najważniejsze w moim odczuciu, po zamontowaniu tego i implementacji systemu, odzyskaliśmy kontrolę nad firmą. Wcześniej mieliśmy może kontrolę nad tym, że pracownika widzieliśmy, przyjeżdża, pakuje się, natomiast co się dzieje w automatach, jak one wyglądają, jak one działają, mogliśmy się tylko domyślać. Teraz wszystko jest proste, widzimy to, możemy to sprawdzać, możemy to analizować.
Ograniczyliśmy koszty i tak naprawdę, tak jak powiedziałem, najważniejsze to to, że odzyskaliśmy kontrolę nad firmą.
And would you say it's hard to implement Televend, or did you had any problems with people while implementing Televend?
Nie, nie powiedziałbym, że jest ciężko to zrobić, natomiast wymaga to jednak czasu i zaangażowania i przekonania pracowników i ludzi, którzy tworzą firmę, żeby to zrobić. Natomiast sam proces trwał w naszym przypadku rok, od podjęcia decyzji do zamontowania wszystkich. Na tamtą chwilę to było ponad, czy blisko 2000 urządzeń.
And would you say that your people like to work with this system, or?
Jak to zawsze bywa przy zmianach, na początku nie byli zadowoleni z tego, natomiast w tej chwili trudno, jakbym zapytał i pytam nieraz, jak to teraz wygląda, to każdy mówi, że już w życiu nie wróciłby do tego, <laughs> co było. Także to,
And how long did it take you to implement Televend?
tak jak powiedziałem, rok czasu. No jest to też proces złożony, bo to nie jest tylko montaż samych tych boksów, skrzynek, to też się wiąże z reorganizacją pracy magazynu. Także jeżeli ktoś się nastawia, że to zrobi w miesiąc czy dwa, to też tak nie działa. To jednak wymaga jednak nakładu. Nie jest to skomplikowane, jednak wymaga zaplanowania i przeprowadzenia jakby na żywym organizmie. Co innego pewnie, jeżeli się zaczyna i się montuje te od samego początku, a co innego jak firma już działa i implementujemy to rozwiązanie jako nowe, ponieważ cały czas jest to proces, gdzie firma istnieje, działa, a my musimy pewne rzeczy robić w nowym systemie, a pewne w starym. Także to musi to potrwać.
And would you say that Televend is system more for controlling the cost or for pushing revenues up?
I to, i to. Tutaj obydwie te występują te rzeczy. Na pewno kontrola kosztów. Mamy to przejrzyste, mamy to podsumowane, możemy zrobić sobie zestawienia, ale też pomaga rozwijać się poprzez dobrą obsługę, poprzez to, że automaty są pełne, uzupełnione, klienci są zadowoleni, nie rezygnują, co miało miejsce wcześniej, bo nie było tej kontroli nad tym wszystkim. Także i to, i to, both.
And to whom you would recommend to implement Televend?
Rekomenduję wszystkim, ale na pewno już firmom, które mają w sieci więcej niż 200 urządzeń, to już na pewno. Natomiast to jest kontrola na każdym etapie, gdzie firma zatrudnia już pracowników, to jednak jest to łatwiejsze do analizy i do utrzymania kosztów.
So thank you very much, Andrzej, for trusting Televend and for sharing your experience here in this short video. And hopefully it's not the last video. <laughs> And to everybody else that would like to see how Televend can help your business, go to televend.com and request a demo, or make a click on the link in description of this video, and we will be shortly in touch with you.
Thank you.
Thank you very much.